Jakiś czas temu Marek zaczął dostawać w sieci mnóstwo negatywnych komentarzy na swój temat. Teraz zastanawia się, czy ma to związek z napadem.
Po prostu aż trochę mocniej się dogrzejesz i wtedy ewentualnie.
Cześć. Okej. Przepraszam za spóźnienie.
Cześć Marku.
Cześć.
Jak tam ta ręka? Wszystko w porządku z nią?
Już dobrze.
Super, ale na wszelki wypadek nie będziemy jej dzisiaj obciążać, więc wskakuj na bieżnię, zaczniemy sobie od marszu i zrobimy coś na nogi.
O, oczywiście. Muszę odciążyć głowę. Ktoś cały czas oczernia mnie w internecie.
No słuchaj, myśmy mieli podobną sytuację. Konkurencja chciała nas załatwić w ten sposób, ale dobra marka sama się obroni. Poza tym klienci są mądrzy i potrafią rozróżnić konstruktywną krytykę od jakiegoś bezpodstawnego hejtu.
Mam nadzieję, że moi szefowie i pacjenci też tak do tego podejdą.
Daj temu czas, a na razie skup się na treningu. Dobra, dajemy sobie start, podkręcimy trochę tempo. Yy, opowiedz mi, jak w ogóle policja, co oni powiedzieli na całą tą sytuację? Bo zgłosiłeś ją, prawda?
Nie, nie zgłosiłem. Uznałem, że to nie ma, że to nie ma sensu.
No, jak nie ma sensu? Chłopie, ktoś cię zaatakował nożem, no powinieneś to zgłosić.
Ja też uważam, że trzeba to zgłosić.
Piotrze, rozmawialiśmy o tym nie raz. Nie zgłosiłem, nie zgłoszę i koniec.
Jak uważasz?
Piotrze, podkręć tam jeszcze proszę tempo trochę. Słuchaj, Marek, wszystkich nas naprawdę zmartwiła ta sytuacja.
Niepotrzebnie. Możemy już przestać o tym rozmawiać?
No ale co jeżeli ten świr wróci, zaatakuje cię znowu albo kogoś innego? No, powinieneś to zgłosić na policję.
Nie mam do tego głowy.
No ale to, to jest naprawdę niebezpieczna i poważna sytuacja. Powinieneś być odpowiedzialny, jesteś lekarzem.
Ten facet już nikogo tu nie zaatakuje.
No ale skąd ty możesz o tym wiedzieć? Skąd możesz mieć pewność?
Po prostu wiem.
Ale skąd wiesz? Wiesz, kim on jest? Znasz go?
Przepraszam, muszę już iść. Na razie.
Znam Marka całkiem dobrze i widzę, że ściemnia. Jak na moje oko, to on wie, kto go napadł, tylko z jakiegoś powodu nie chce mi powiedzieć. Nie podoba mi się to.
Marek jest w kiepskiej formie, a jego przyjaciel widzi, że walka o stanowisko zastępcy ordynatora to nie jest jedyny problem.
Mów mi, co się dzieje. Znamy się od pierwszej klasy podstawówki i nie rób ze mnie kretyna. No chyba, że mi nie ufasz.
Ufam. Tylko się wstydzę. Przegrałem duże pieniądze w kasynie. Mam długi.
Czy co?
Widzisz, ta cała sytuacja z awansem. Szef tylko czeka na to, aż mi się noga powinie. Jest jeszcze kilku innych gości. I cały ten hejt w sieci. To wszystko mnie wykańcza. Jakoś się zdarzyło, że trafiłem do kasyna raz, drugi i potem to już poleciało.
Ile masz tych długów?
sto pięćdziesiąt tysięcy.
sto pięćdziesiąt tysięcy? Kiedy to musisz oddać?
Czytaj.
Zmiana planów, pięćdziesiąt tysięcy na jutro, nie kombinuj, wiesz, do czego mogę być zdolny.